Dzisiaj jutro wstanie, to będzie miała fan. Została od dziadków. Surprise. Chciałam ja składać, ale jak Piotrek zobaczył, jak się za to zabieram, to stwierdził, mimo że jest 21:11, że jednak będę podawać mu śrubki i deski. I zrobił to. No, minęło 5 minut. Żebym pewnie dalej myślała, <laughs> jak się za to zabrać. Nie wiem, czego to jest. W ogóle to jest moja to jest o bubu. Jutro pokażę wam, jak się Lili cieszy. Jak to zobaczy. Przyszło dzisiaj, przyszedł kurier o 17:00. Nagrałam przed chwilą. Dobra. Do jutra. Co to? Huśtawka? To od dziadków. Niespodzianka. Mama. Mama z tatą składali wczoraj, tak. Chcesz wejść? Zobacz. Co robi buju buju. Wow. Buju buju. Tu Lili może wejść. Wow. Tam się wchodzi do środka. Tak. Idziesz do środka? Ale czad, co? Wow. Chcesz spróbować? Chodź, mama ci pokaże jak. Lili, bardzo dziękuję za prezencik. Tak. Dzień dobry, kochani, witam się z wami w jesieniarskim outficie. Dobrze, witamy się z wami. Tak? Witamy się z wami. Ja mam... Co to?
Ja się witam. This is my outfit. Mam też żółte skarpetki jesieniarskie. Właśnie ostatnio dużo słyszycie pojękiwania Lili, bo po prostu muszę zainwestować w kamerę. Dlatego, że po prostu no my jej nie dajemy telefonu i ja nie wiem, z czego to wynika. Nie wiem, z czego to wynika, że ona po prostu jak widzi ten telefon, to ona dostaje szału i chce go do ręki. Hu, hu, hu. Busted. Wczoraj była pizza, więc idziemy do warzywniaka. Carrefour Express. Yeah. Odebrałam jeansiki, widzę już, że są mega śliczne. Mega śliczne jeansy, także mam nadzieję, że będzie zadowolona. Zobaczymy, jak przymierzę. Stało się, słuchajcie. Miał być już czysty dzień, bez zamawianego jedzenia i w ogóle, ale zobaczyłam w płytce Putkersa. <laughs> Czyli tak jakby Snickersa. Ja kocham takie rzeczy. Wzięłam jednego, bo Piotrek mówił, że on też już nie chce jeść i zrobię sobie kawę i zjem pół i mu zostawię. Jak nie będzie chciał, to wtedy zjem. No nie będę taką czarownicą. <laughs> Mogłam się powstrzymać. To jest... Ja kocham takie rzeczy. Jak ja jestem w jakiejś piekarni i widzę coś takiego, to jest chyba best rzecz z piekarni. No. Oczywiście z cukrem. Sorry. Musiałam. Lili. <laughs> Dobra, słuchajcie. Są piękne. Otwórzmy je sobie. Sprawdźmy. Sprawdźmy, jak wyglądają. A. A! Ładne! Ładniusie, denimowe, momfity. Pokażę wam w innym kadrze jeszcze. Pokażę wam. Ale no, o Jezu! Do tego brązu. Kocham takie jeans, piękne są. Stwierdziłam, że pokażę wam te jeansy szybko, jak ona po prostu pójdzie spać, bo nie chcę już jej tu denerwować. Podoba jej się ta zabawka. Jeszcze jej nie pokazywałam z drugiej strony, bo Piotrek mówił, że jak ona ogarnie, że na to się wchodzi, to będzie już przesrane, ale on wraca dzisiaj szybciej, <laughs> więc zamontujemy to, jak <clears throat> będzie mieć drzemkę w drugą stronę. Jak wstanie, to będzie mieć kolejną niespodziankę. Ja już zjadłam połowę Putkersa. Był przepyszny. I jeszcze chciałam wam coś powiedzieć, że Mam jeszcze dużo spodni. Mama właśnie moja będzie w sobotę, no bo jest koncert Julii Wieniawy i mam już jedną stylówkę, taki jeansowy kombinezon, to wam może też pokażę, jak ona zaśnie. Nie wiem jeszcze, jaki robię make-up, ale wiem, że mama przywiezie mi dużo rzeczy. No i po prostu z racji tego, że my jechaliśmy tym pociągiem, no to ja nie mogłam zabrać tych rzeczy, ale u tej cioci, co byliśmy, no to dostaliśmy od niej dla małej piękny zestawik i go nie wzięłam, więc wam pokażę, bo moja mama go przywiezie. I też dała mi po prostu parę, z ukrycia nagrywam, żeby się nie skapnęła, parę po prostu jakichś tam spodni i rzeczy, których tam, no od jakiejś koleżanki. I też mama do mnie wczoraj pisała, że od mojej chrzestnej też jakieś fajne spodnie różne, więc nie mogę się doczekać, tak mówiłam, że mam mało spodni, jakichś takich fajnych i słuchajcie, nie dość, że na Vinted znalazłam wręcz idealne, jeszcze ich nie przymierzyłam, ale czuję, że są idealne, no bo to jest 36, więc na pewno nie są za małe, ale wyglądają na małe, 36, więc będą pewnie idealne. No i jeans jest piękny i zapłaciłam za nie mało, więc wszystko super. No, także będę mieć dużo tych spodni i dlatego może wykombinuję jeszcze jakąś inną stylówkę na ten koncert. Zobaczymy, bo mam taką czarną bluzkę, kiedyś taką właśnie na wyjście z Dominiką ubierałam. A Lili gotuje na patelni w środku. Piękne słoneczko jest dzisiaj w ogóle. Jeszcze tu troszkę. Świetne są. I'm in love. Zobaczcie to połączenie. Jeszcze w tym świetle. One są Bershka. Bershka. Vinted. 20 parę złotych. Jedna z lepszych spodni. Ja za tyle zawsze kupuję najlepsze spodnie. Tak jak te jaśniejsze z dziurą, które nosiłam całą wiosnę, całe lato. One były z komisu z Bydgoszczy. Chyba z Zary? Czy z czegoś, nawet nie wiem, słuchajcie. No ale coś na pewno takiego Stradivarius, Zara, Bershka na pewno nie, albo Pull&Bear jeszcze. I to są najlepsze spodnie, ale takiego jeansu nie miałam dawno. I miałam bardzo dużo w ulubionych na tym Vinted. Bardzo dużo miałam dodanych do ulubionych i myślałam nad czarnymi, nad takimi, miałam nawet lewisy, ale z tych jestem po prostu ultra zadowolona. No po prostu To jest idealny stan, to są momfity. Tak. Tak. I no po prostu ten jeans jest piękny, idealny na jesień, nie ma dziur, nie ma tu żadnych, wiecie, nogawka jest normalnie taka, jaka powinna być, więc są świetne i idealnie właśnie pasują do czekoladowego, a to jest mój kolor sezonu, tak jak już Wam mówiłam. Mam ochotę wszystko w tym kolorze nosić i kupować, <laughs> bo tak mi się podoba. Więc tak, jeszcze czekamy na paczkę z Sinsaya i tam będzie taka bordowa bluzka. Jestem ciekawa, jak będzie też fitować. Ale ja mam tak, że jak uprę się na jedne jeansy, to noszę je non-stop, mimo że mam jeszcze multum innych par. I oczywiście w tych jeansach będziecie mnie pewnie najczęściej widzieć tej jesieni, no i <laughs> zimy, potem pewnie wiosny. Ja po prostu mam tak, że muszę przeorać wszystkie spodnie, ale tak jak Wam mówiłam, dostałam też parę par od jednej cioci, drugiej cioci i mam nadzieję, że to będą fajne czarne, bo ja uwielbiam w ogóle czarny jeans, ale jak będą zwykłe czarne, to też spoko. Zobaczymy, jaki krój, czy bardziej rurki. No ja najbardziej lubię takie mom jeans, boyfriendy i takie właśnie, ale na rurki też tak moda wraca, jeszcze są hejterzy, jeszcze są no zwolennicy, ale ja jeszcze nie jestem pewna. Kiedyś wam mówiłam, że tak, że teraz jak jestem taka szczupła, to rurki tak. Ale jeszcze do końca nie jestem przekonana, wszystkie rurki, które mam, to ich nie noszę, więc zobaczymy, co mnie zaskoczy. Na ten moment jestem po prostu zakochana w tych jeansach. Są piękne. Ej, wiecie, co jest w ogóle hitem? Że jest godzina 16, a o godzinie 13:49 nagrywałam Wam jeansy i Lili dalej śpi. Obudziła się tylko, bo Piotrek wychodził pół godziny temu, bo nie mówiłam Wam, że wraca wcześniej, no ale tam jego ziomki z Radomia przyjechali do Warszawy, a więc wyszedł z chłopakami. Oczywiście spóźniony jak zawsze wszędzie. Więc wychodził w pół do i byłam taka, czemu ją obudziłeś? Bo akurat zaczęłam oglądać sobie YouTube'a, bo wcześniej sobie segregowałam zdjęcia Lili w albumie i zapisywałam daty. I muszę sobie wywołać więcej zdjęć, bo dostałam ten album jako prezent na gwiazdkę od Piotrka. Za chwilę mamy kolejne święta Bożego Narodzenia, a ja nie mam nic wywołane dalej i też no jakby on chronologicznie tego nie zrobił i ja sobie wszystko datami poukładam, zrobię chronologicznie i wywołam jeszcze takie, które mi się najbardziej podobają. Ja sobie podokupuję te albumy i kocham takie rzeczy. Właśnie oglądałam teraz vloga wersow, takiego starego, ale ona o tym mówiła, że właśnie warto sobie wywoływać i to jest super i serio nigdy nie wiadomo, co nam kiedyś może zniknąć i tak dalej. No i w międzyczasie jeszcze, co robiłam? No trochę tam spędziliśmy czasu razem, z Piotrkiem pogadaliśmy.
Właśnie sobie zrobiłam porządek tam w tej szafce, ogarnęłam te zdjęcia, podpisy. Zaczęłam przygotowywać obiad i właśnie będę jeść, bo jak się okazało, że ona znowu zasnęła, bo on ją obudził o godzinie 15:20, a o 15:40 minęły 2 godziny, jak śpi. Jest 16 już, więc ona śpi ponad 2 godziny, nie wiem, <laughs> o której dzisiaj zaśnie. Ale ja właśnie zrobiłam puree, sałatę z ziemniakami i smażą się kotlety sojowe, to wam mogę pokazać. Jestem już taka głodna, więc tu mam ziemniaczki i tu mam... No i po prostu pewnie zaraz wstanie, ale już za nią tęsknię, bo chciałam sobie obejrzeć tego vloga, obejrzałam. Jeszcze chciałabym zjeść w spokoju i już może się obudzić. Znając życie, obudzi się, jak będę chciała jeść. Zobaczymy. Wleciała dostawa owoców i warzyw. I jeszcze mamy po prostu wielkiego brokuła, kalafiora i brokuła, i papryczki jakieś mega ostre. Jakiś sos musimy z tego zrobić. Jeszcze zrobiłam wczoraj zupę, jeszcze mamy śliweczki, więc miam. Słuchajcie, Lili dopiero wstała o 16:20, więc jest 17:40. Coś tam zjadła. Wstawiłyśmy pranie, zbierałyśmy pranie. Idziemy do sklepu. I hitem jest to, że już jest ciemno. Ale te spodnie w ogóle super pasują do tego swetra, do tych butów. I zawsze oczywiście, jak zawsze oczywiście, <laughs> bierzemy śmieci. Mam wrażenie, że śmieci są ciągle, jeszcze jak są pampersy, to się tak szybko zbiera. Idziemy? Jak wrócimy, to nie wiem. Jak ona niedawno wstała, nie wiem, której ona pójdzie spać. Dobry wieczór, kochani. Słuchajcie, tak naprawdę jest godzina 21:57 i ja powinnam iść już spać. Ja naprawdę jestem zmęczona. My się poszłyśmy myć o 19:30. Ja wyszłam z sypialni o 21:11. Ja nie wiem, czy ja przysnęłam już. Ostatnio nie ogarniam. Jestem wymęczona, bo długo siedzę. A Lili wstaje wcześnie, co prawda oddaję to w drzemkach, bo od jakiegoś czasu, nie wiem, czy jakby to, co mówię zawsze, <laughs> łapiecie o tych drzemkach, ale no od jakichś 5 dni śpi po 2. Dzisiaj to były prawie 3 godziny. Także tak, powinnam dzisiaj spać o 22, ale jestem głodna. No i jak wyszłam z tej sypialni, to zrobiłam sobie kąpiel. Usmażyłam jeszcze Resztkę kotletów. A Piotrka jeszcze nie ma, więc nie wiem, czy on to zje szczerze. Resztę takich nieusmażonych schowałam, bo mi się już nie chciało ścierać bułki tartej. Tutaj ma 4. W sumie to ma 5, bo tam jest jeszcze jeden. Ale ja, wiecie, no nie chciałam jeść obiadu już na noc, więc sobie po prostu robię tutaj. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda ten koszyk owoców. Oczywiście marzy mi się taka duża, fajna kuchnia, no bo to nawet jak jest posprzątane, <laughs> to nie jest, jakby to nie wygląda, wiecie o co chodzi. Ten chlebek, ten kubek zawsze tam z wodą. O, już mi burczy w brzuchu, no bo ostatnio jak się odzywałam do Was, to jadłam właśnie przed tym, jak się obudziła, czyli koło 16. No chociaż te kwiaty tak dodają takiego uroku. I te owocki, <laughs> tam ten czosnek i te kable. Dajcie znać, czy wy też ładujecie. No jak się ma dziecko, to ładowanie gdzieś tam nie ma sensu, no bo wszędzie są te blokady i dziecko po prostu brałoby telefon non stop, więc my ładujemy w kuchni. Cały czas tu są te ładowarki. No i sobie jeszcze dodam. Byłyśmy po masło orzechowe, myślałam, że zrobię brownie. To crunchy jest przepyszny, kocham je. Więc tak, więc oczywiście twaróg z jogurtem naturalnym. Dałam też trochę śmietany. Na noc może nie za bardzo, ale po prostu była już końcówka, bo robiłam do sałaty i nie zużyłam całej. Także tak, po prostu sobie jeszcze zjem i no co, no od razu po jedzeniu się nie położę. Mieszanka jeszcze orzechowa do tego. A więc no, nie pójdę spać o 22, ale myślę, że i tak długo nie pociągnę. Czy to się zamyka? Jest. <laughs> Jest 22, chciałabym 22:30 być w łóżku, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli podoba Wam się ten filmik. No i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli podoba Wam się w ogóle to, co dla Was tutaj robię. Buziaczek. Cześć, do kolejnego, pa!